Wracając jeszcze do poprzedniego slajdu, w reakcji przemiany glukozy do glukozo-6-fosforanu używaliśmy heksokinazy. Natomiast tych heksokinaz jest kilka różnych izoform. W przypadku tej pierwszej reakcji glikolizy mówiliśmy o heksokinazach od 1 do 3. Natomiast istnieje jeszcze bardzo specjalna heksokinaza czwarta, która jest nazywana glukokinazą. Wątrobową glukokinazą, gdyż jest charakterystyczna właśnie dla miąższu wątroby, no i występuje również w komórkach beta trzustki. Ona się troszeczkę różni, ponieważ jej zadaniem jest tak naprawdę sygnalizacja. Sygnalizacja tego, jaki jest poziom glukozy. Ona zacznie nam dopiero działać, kiedy to stężenie glukozy jest już nieco wyższe. A więc sam ten enzym heksokinaza, dzięki temu, że ma wyższą wartość Km, będzie mieć niższe powinowactwo do glukozy. Znaczy, że musi być tej glukozy więcej, żeby enzym tak naprawdę zaczął działać. Jest to zwłaszcza przydatne po posiłku, bo po posiłku to stężenie glukozy we krwi nam wzrośnie bardzo szybko, bardzo dużo i wówczas heksokinaza nam się aktywuje. Dzięki temu, że jest w komórkach beta trzustki, no to zapoczątkuje reakcję właśnie regulacyjną. Znajduje się również poza komórkami beta trzustki i miąższem wątroby, również w neuronach podwzgórza, czyli tutaj ma wpływ na układ adrenergiczny. No, jaki jest w takim razie hormon, który będzie tam ważny? Epinefryna. A epinefryna będzie właśnie wydzielana w jakichś sytuacjach stresowych w odpowiedzi między innymi na hipoglikemię. Kolejną różnicą pomiędzy glukokinazą a heksokinazami 1,3 jest też ten fakt, że ona nie ulega inhibicji przez glukozo-6-fosforan, czyli przez swój produkt. Ale ta regulacja działa troszeczkę inaczej. Otóż glukokinaza może związać się nam z białkiem, w skrócie GKRP, to oznacza białko regulacyjne glukokinazy, Glucose Kinase Regulatory Protein. I to białko będzie, jeżeli nam się połączy z glukokinazą, to taki kompleks będzie przetrzymywany wewnątrz jądra komórkowego.
Dopiero uwolnienie glukokinazy od tego białka regulacyjnego pozwoli jej, żeby ona sobie tutaj działała, czyli przemieniała glukozę w glukozo 6-fosforan. Co więc aktywuje to białko regulacyjne? Otóż kolejny metabolit pośredni glikolizy, czyli fruktozo 6-fosforan. On będzie nam aktywował to białko regulatorowe.